Nagrywanie niechcący. Dobra, zrobię drugą część. Dobra, nagrywa się znowu. Dobra, to będzie druga część.
Dobra. Jak widzicie, poświęcenie nas coś kosztuje.
O Jezu, nie, dzwonek.
A!
Ekran mam pobrudzony. Dobra, jak widzicie,
Oklejaj.
jak widzicie, banan tak wygląda.
Czekaj, czekaj.
Jak widzicie, banan tak wygląda.
Dobra, czekaj.
Oklejamy mu jeszcze brzuszek.
Bo mu pękł. Dobra, żyję. W następnej części będzie...
W trzeciej części
Nie, nie rób.
będzie dalsza część
Co ty pieprzysz?
i usuniemy mu guza. Guza mózgu.
Jak nam się skończy fizyka, to wtedy dopiero.
Weź nie pierdolnij o schody i tyle.
Guza mózgu mu usuniemy, tak. Guza nerki. To jest nerka jak coś.
Dobra.
Tu jest mózg,
Bierz tego banana do gaci i idziemy.
<laughs> tu ma jeszcze schowany ten guz. Dobra.
Szybko bierz tego banana.
Dobra.